Dzień dobry Państwu. Mamy 17:01. Otwieram posiedzenie Komisji Rewizyjnej. Sprawdzam listę obecności. Janusz Skonieczny obecny, Dąbrowski Tomasz Henryk.
Obecny.
Obecny. Dzień dobry. Dąbrowski Tomasz.
Obecny, witam.
Dzień dobry, jestem obecny.
Michał Naftyński. Nieobecny. Czego nie ma edytować? Jest. Wroniewski Maciej.
Jestem.
Dzień dobry. Mamy kworum. Możemy przystąpić do procedowania <clears throat> z następującym porządkiem obrad. Otwarcie posiedzenia komisji, podsumowanie prac Komisji Rewizyjnej za rok 2023, plan prac Komisji Rewizyjnej na 2024 rok, sprawy różne, punkt czwarty, punkt piąty, przyjęcie protokołu zgodnie z 49 paragrafem statutu gminy Łomianki. To jest ten protokół, który widzimy na ekranie. Na koniec go po prostu sobie przejrzymy i zagłosujemy. Taki jest zapis w statucie. Czy jakieś uwagi Państwo macie do protokołu?
Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Ja też nie mam.
Dobrze. To przejdźmy do punktu drugiego. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2023 rok. Na czacie podzieliłem się z Państwem tym dokumentem. Jeżeli byście Państwo chcieli do niego wprowadzać jakieś zmiany, każda osoba mająca link ma możliwość komentowania, więc możecie Państwo wprowadzać też zmiany do tego dokumentu. Ja tylko zaktualizuję datę. Dzisiaj mamy 18. W podsumowaniu 3 razy się spotkaliśmy. Nie brakło kworum, to są z zeszłego roku. Są daty. To były dwie komisje w maju dotyczące absolutorium. Jedna w listopadzie na wspólnym posiedzeniu wszystkich komisji Rady Miejskiej. Załączniki do sprawozdania. Tutaj dodałem jakieś adnotacje dotyczące tej komisji z 29 listopada. Nie ma jej na BIP-ie w zakładce komisji rewizyjnej. Tutaj też zwracam uwagę na to, że część członków komisji dostała obniżoną dietę za udział zdalny w posiedzeniach w maju. I zwracam uwagę na to, że skoro należało ich uznać za nieobecnych, to nie mieliśmy kworum i nasze wnioski o udzielenie absolutorium też nie powinny być ważne, a zostały uznane jako ważne.
Opisuję, że nie przyjęliśmy, Rada Miejska nie przyjęła planu pracy Komisji Rewizyjnej, pomimo tego, że przedstawiliśmy taki, ja przedstawiłem 6 lutego do Biura Rady, ponieważ on nie zawierał żadnych kontroli, to tam była przepychanka z Biurem Rady, że to nie jest plan, tylko pusty dokument, więc nie został poddany pod głosowanie. Uchwały są załączone do każdego protokołu. No i dokonaliśmy oceny budżetu. Czy chcieliby Państwo wprowadzić jakieś poprawki do tego sprawozdania?
Ja nie wnoszę.
Nie wnoszę również.
Też nie wnoszę.
Dobrze, to przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania z działalności Komisji Rewizyjnej za 2023 rok? Ja jestem za. Tomasz Dąbrowski.
Ja też jestem za, Tomasz Henryk Dąbrowski.
Tomasz Henryk Dąbrowski za. Tomasz Dąbrowski. Michał Naftyński nieobecny. Broniewski Maciej.
Jestem za.
Okej, za, uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu trzeciego, plan pracy Komisji Rewizyjnej. Znowu się dzielę arkuszem kalkulacyjnym. To jest arkusz, który ja prowadzę od samego początku kadencji, gdzie staram się śledzić kontrolę. Jeśli będą propozycje kontroli, to je tutaj dopiszemy i na podstawie tego ja wygeneruję odpowiednie załączniki do projektów uchwał. Czy macie Państwo jakieś propozycje kontroli?
Ja nie wnoszę.
Nie wnoszę również.
Nie mam.
Ok. To znowu, to w takim razie ten plan prac będzie wyglądał. Już sobie znajdę, to jest sprawozdanie, sprawozdanie zamykam. Ja niestety dzielę się tylko zakładką, przepraszam, a ja tu się przełączam, także zmienię jeszcze współdzielenie ekranu. Żeby się nagrywało, co pokazuję. Tu przed chwilą pokazywałem ten plan pracy w arkuszu kalkulacyjnym i on jest też, odnośnik do tego jest w czacie naszej wideokonferencji.
Mhm.
Skoro nie ma uwag, To pokażę Państwu, jak będzie wyglądał taki plan pracy. Nie będzie tego punktu drugiego, ponieważ on jest takim pustym elementem, wygeneruję po prostu z jednym punktem opiniowanie wykonania budżetu i to będzie plan pracy na 2024 rok. Czy to jest OK według Państwa? Nie słyszę uwag, to przejdźmy do głosowania.
Tak jest.
Głosowanie w sprawie podjęcia uchwały w sprawie przedstawienia Radzie Miejskiej planu pracy Komisji Rewizyjnej na 2024 rok. Ja jestem za. Dąbrowski Tomasz.
Ja też jestem za.
Jeszcze Dąbrowski Tomasz.
Jestem za.
Naftyński nieobecny. Wroniewski Maciej.
Jestem za.
Okej, dziękuję. Przechodzimy do punktu sprawy różne. Czy jakieś głosy dyskusji?
Ja dziękuję.
Czy coś zanotować?
Dziękuję również.
Nie zgłaszam żadnych spraw.
Dobrze, czyli zostaje radni nie zgłosili żadnych spraw. Przechodzimy do punktu czwartego, przyjęcie tego protokołu. Ten protokół jeszcze raz wrzucę na czat. Mogą Państwo do niego zajrzeć. Szybki przegląd. 18 stycznia o 17. Naftyński nieobecny, 29 to jest 18:01. Szybkie poprawki robię w protokole. Porządek obrad. Tu będzie link do nagrania z naszej wideokonferencji. Mamy kworum, przegłosowaliśmy uchwałę za, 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 nieobecny, za, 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 nieobecny, została podjęta, została podjęta. No i teraz głosujemy, czy przyjmujemy taki protokół. Ja jestem za. Dąbrowski Tomasz Henryk.
Ja też jestem za.
Dąbrowski Tomasz.
Jestem za.
Michał Naftyński nieobecny. Wroniewski Maciej.
Jestem za.
Świetnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam posiedzenie. Bardzo dziękuję. Wyrobiliśmy się w 8 minut.
<laughs> Dziękuję również.
Dziękuję Państwu bardzo.
Wracam do
Jaka pogoda?
Dziękuję, do widzenia.
Jaka pogoda, panie? Ja wyłączę nagrywanie. Jaka pogoda, panie Tomaszu, na stoku?
Ale